Siemano, z tej strony Dawid. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę do Burghausen. Zapraszam do oglądania. Odwiedziliśmy zamek. Jak możecie zauważyć na planie, długość tej zabudowy robi naprawdę wielkie wrażenie. Jego długość wynosi 1043 metry, co czyni go najdłuższym założeniem obronnym w Europie. Przez całą zabudowę ciągnie się deptak, który jest bardzo uczęszczany przez turystów. Udało mi się także odwiedzić sklep, w którym sprzedawane są różne artykuły z ubiegłego tysiąclecia i przeprowadzić krótką rozmowę, także nagrać materiał dla Was.
Und mein Großvater hat mit einem Enkel von einem polnischen König die Schulbank gedrückt.
Ja?
Ja.
Ach so, so kennst du auch bisschen polnische Historie auch, oder?
Ein ganz klein bisschen, ja.
<laughs> So, ganz, ganz wenig. <laughs>
Ja. Nee, aber die Familie gibt es nicht mehr. Also die polnische Königsfamilie.
So, nee, nee.
Die wurden, wann war das? Bei der Oktoberrevolution oder zu der Zeit da, nach dem Ersten Weltkrieg wurden die.
So, so gute polnische Historie kenne ich auch nicht. <laughs> Weißt du, wann war Historie in Schule? Dann war ich weg. <laughs> Widoki z tej zabudowy także zapierają dech w piersiach. To jest akurat widok na stronę niemiecką. Tutaj mamy widok na rynek samego Burghausen. I krótkie ujęcie, bardzo piękne zabudowanie, kolorowo, bardzo miło. Jeszcze krótkie ujęcie na most na rzece Salzach, który łączy Austrię z Niemcami. Jak widać, granica jest przejezdna, nie ma żadnych kontroli. W końcu jesteśmy w strefie Schengen. Oczywiście nie mogło zabraknąć widoku na drugą stronę, na stronę austriacką. W dole widzimy zabudowania samego rynku.
A tutaj mały polski akcent. Herb księcia Jerzego i księżniczki Jadwigi Jagiellonki na bramie zamkowej. Taka ładna wiewióreczka. Ona liże tą ścianę. Mimo iż znajdujemy się w Niemczech, na Bajerach, w krajsie Altötting, w mieście Burghausen, to także tutaj sięgają polskie macki. W roku 1485 była tutaj rezydentką Jadwiga Jagiellonka, która była też żoną księcia Bawarii, Jerzego Bogatego, który zmarł rok po niej w 1503 roku. Widok na Wörthersee, czyściutka woda. Owce i barany też muszą być. Jedzenie extreme, nie ma to jak jeść pod kątem. Nie zabrakło też wielbicieli kąpieli. Temperatura powietrza 18 stopni. Tu taka mała ciekawostka. W koszykówkę idzie grać także w wodzie. Udamy się teraz na centralny dziedziniec. Czy to jest Jadźka? Jadźka. A może to nie Jadźka?
Wcześniej wspomnianym mostem udajemy się z Niemiec do Austrii, aby pokazać Wam całą panoramę zamku. Koniec wycieczki, trzeba już wracać do domu. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Dajcie subskrypcję, ewentualnie lubię to. Do zobaczenia później. Na razie.